Szanowni Państwo, dziś kilka słów o ordynacji i konsekwencjach naszego głosowania. Okręgi wyborcze w miastach na prawach powiatu, a takim jest Wrocław, są wielomandatowe. Mieszkańcy siódmego okręgu wyborczego we Wrocławiu, który obejmuje wszystkie osiedla położone na północnym brzegu Odry, wybiorą pięciu radnych, a w tym okręgu jest ponad dwadzieścia osiedli. W tej sytuacji większe szanse mają kandydaci albo pochodzący z dużych osiedli i otrzymujący od ich mieszkańców poparcie, albo kandydaci o tak zwanym mocnym nazwisku. Jednak nim pójdziemy wybierać, powinniśmy ocenić dotychczasowe dokonania. Są osiedla, które wybierają od lat tego samego radnego, ale nic tam się nie zmienia na lepsze. To wymaga od nas refleksji. Będziemy mieli do wyboru wielu kandydatów z kilkunastu komitetów wyborczych i podstawową sprawą wydaje się być rozpoznanie, czy są nam w stanie służyć, a nie sobie. I czy są gotowi w Radzie Miejskiej porozumieć się dla realizacji koniecznych inwestycji w naszym okręgu wyborczym. Zatem głosując, bądźmy odpowiedzialni za nasz wybór. Nasz głos będzie miał konsekwencje nie tylko dla nas, ale także dla kilkudziesięciu tysięcy mieszkańców północnych osiedli Wrocławia. Dziękuję za uwagę.